Te kolanka to wszystko brałeś, czy jeszcze nie przynosiłeś? Dobra, to idę po te kolanka. Lekko obsypiemy piaskiem. Podniesiemy tego peszla. Tą trzydziestkę dwójkę, bo jest tam dużo betonu. Nie chcemy, żeby na betonie leżał, więc lekko podsypię pan, podniesiemy do góry. Tutaj mamy wodę, musimy doprowadzić. Jeszcze folia kubełkowa, ale to za chwilę. I wszystko zasypujemy. Rzucimy zagęszczarkę, będziemy co pół metra obijać. I teraz tak. Tam musimy dać czterdzieści pięć i drugie czterdzieści pięć na łagodne zejście. Wyciągnąć do góry taką półmetrową rurą P C V sto sześćdziesiąt i zamykamy, żeby się nie zasypało piaskiem. I gotowe. Wszystko zasypujemy za koleją. Tam ją podniosłeś trochę do góry?
No.
Tego, tego twojego magicznego brzeszczota masz na busie? Co wczoraj trzeba było kłódkę piłować? <laughs> Dobra, to może...
Takiego samego ma u siebie.
Dobra, to i tak do busa idę.
Ma być ładna ta ziemia, tylko nie tyle.
Same kamienie.
To drobne, ale
Dobrze, nie glina.
Co?
Dobrze, że to nie glina. Mm. Czekaj, czekaj, bo wkręty żem tu zostawił.
A ile chcecie na dwa razy ubijać?
Tak. To jeszcze tutaj jakby sięgnął.
Dobra, to powinno wystarczyć, co odciąłem. To damy jako peszel na instalację elektryczną. O. Patrząc, że tam jest do góry wyciągnięte jakieś sześćdziesiąt centymetrów, pójdzie wzdłuż i tu gdzieś licznik powinien być, nie będziemy otwierać, ale powinno być zapasu jeszcze z pół metra, może nie, a ze trzydzieści centymetrów. Lepiej odciąć kawałek niż sztukować. No, zwłaszcza, że to pójdzie w linii prostej, a tu jest tak zrobione. Tam na, na solbecie jest paczka. O, i to jest na instalację elektryczną. To.
Weź ją łopatę trochę.
No właśnie idę po nią, bo zostanie tu. Patrzę, żebym w łeb nie zebrał takim piochem.
Od drugiej strony trzeba będzie wrzucić pod, pod ławy, żeby nie było pustego. Czekaj, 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 czekaj!
Tu się zahaczyło.
Dobra?
Na co ci aż cztery? Skrzywiłaś się budowa.
No, straty muszą być, byle działało. Dobra? Dobra. A tu nie działa. On, spalimy. To może z zewnątrz zakopywać już.
Brawo, brawo.
Ubite, zagęszczone. Powinno się robić co pięćdziesiąt centymetrów, my zrobiliśmy co czterdzieści. I teraz pan operator koparki wsypie znowu, znowu zagęścimy, ponieważ od stanu, można powiedzieć, tego pierwotnego do bloczków do góry jest tutaj sto dwadzieścia osiem centymetrów. Dlatego musimy na trzy razy to ubić, żeby nie było sytuacji, że to zacznie siadać. Tak jak widzicie tutaj, piasku było nasypane ponad, a ile się wbiło, ile się wbiło, ile się wbiło. Wszystko dookoła zaczęło siadać. Dlatego czasami jak robimy ławy i nie są aż takie głębokie, to ubijamy na raz, lejemy wodę, zostawiamy na dzień, dwa, znowu robimy to samo, ale w tym przypadku nie mamy czasu, bo jutro jedzie beton, dlatego musimy ubijać to na trzy razy. Później ubijemy na zewnątrz, bo jak będziemy dawać rusztowanie, to żeby nam nie zapadało się. Więc naprawdę pierwszy raz w życiu robiłem aż takie wysokie ławy, aż takie wysokie ściany fundamentowe na gruncie, na którym nie było to wymagane. Ale ten domek, ten domek będzie jeden z wyższych tu na tym, można powiedzieć, nowo powstałym osiedlu, bo jest niby do pięciu metrów, natomiast dzięki temu, że podnieśliśmy ten stan zero, będzie wyglądał, jakby miał pięć i pół, sześć metrów. Będzie na pewno wyższy i jak będzie kiedyś szła droga jakaś asfaltowa, kostka, cokolwiek, dom nie będzie w dole, tylko będzie po prostu wyżej o te pół metra, o te trzydzieści centymetrów. Oczywiście smarowidło, bo musimy rurę wsadzić, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć i do góry. Ale to później zrobimy sobie. Na razie trzeba ubić, a jeszcze mógłbym zahaczyć i uszkodzić, więc to zrobimy sobie na końcu. Ło! Folia się zagięła. Akurat widziałem to. Akurat... Ta niby wyschło. Akurat widziałem to. Mam jednego gwoździa tylko. Kolejna warstwa. No znowu operator nasypie tak do połowy. Znowu zagęścimy. I ostatnią zagęścimy najmocniej. I tyle. Mały dom, ciężki sprzęt, tak? Aczkolwiek znam osoby, które, żeby zaoszczędzić te parę złotych, ręcznie są w stanie taki dom zasypywać.
Tak, ten akurat sprzęt bierze około dwieście złotych czy dwieście czterdzieści złotych chyba za godzinę. Natomiast zwykła koparka bierze około sto złotych. Wystarczy mu dwie godziny, jeżeli ma dojazd, czyli dwieście złotych i macie zasypane, po co plecy męczyć. No ale niektórzy chcą oszczędzić te dwieście złotych, więc my akurat tutaj no nie mieliśmy wyjścia, bo to był jedyny sprzęt, który był w stanie stamtąd sypać tu. Więc wzięliśmy ten droższy. Natomiast jeżeli dałoby się objeżdżać, bo nie byłoby drzew, to pewnie z każdej strony by podjeżdżał operator i by zasypywał. Ale są takie budowy i takie budowy. O, o, teraz pięknie jest. A weź tak trochę na boki. Na boki troszkę.
W sensie, że mniejszą płaszczyznę zrobić?
No, to ja sobie przyjadę tam. Dobra, tu jest zakręcenie wody, a tu jest główny odpływ sto sześćdziesiąt. P C V sto sześćdziesiąt, nie mniejszy, bo już były przypadki, że ktoś sobie robił sto dziesięć. Więc nie mniej niż sto sześćdziesiąt albo większy. Ja u siebie w jednym domu mam dwusetkę. W razie dobre bieguny albo gęstego. Dobra, ubijamy. Zobacz, szwagier, driftujemy! Patrz, na gęsiarko! Najgorszy pierwszy przejazd, później z górki.
Pierwszy błąd bałkana.
A no, to... <laughs>
Najpierw
Ej, nie tam! <laughs> Wal do lasu!
Gotowe. Ciężar betonu to wyprostuje. A rzeczywiście, na to nie wpadłem. Że będzie basen? Patrzyłem pogodę, nie będzie padać, kolego. Ja to wszystko przewidziałem na ten tydzień. Pomyśl, czego zrobić tego. Kija. Nie ma gwoździ? Nie ma. Tu są jakieś, ale nie powinny dotknąć. Dobra. O, bardzo ładnie, niepodziurawione. W całości. Gruba.
Bo jutro się zagrzeje.
Gruba czarna folia. Dobra jest. Czyli co? Zrobione.
Basen jak marzenie.
Basen jak marzenie, czekamy tylko na deszcz.
Brodzik.
W sumie tutaj jest dwadzieścia centymetrów zapasu, to powiem ci, tak nogi byś umoczył. Dobra, przygotowane mamy wszystko pod zalewanie betonem. B dwadzieścia, zamówione pięć i pół metra, bo tutaj dosyć będzie grubo ten chudziak, czyli około siedemnastu do osiemnastu centymetrów. Ale tak wyszło, bo nie było skąd wziąć piasku, już braliśmy stamtąd, braliśmy stąd i w końcu stwierdziliśmy, że po prostu zamówimy metr betonu więcej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jak tak, łapka w górę, subskrypcja, ponieważ tak jak mówiłem ostatnio, dużo domów budujemy i dużo zleceń mamy jeszcze na przód. Dlatego zapraszam do oglądania, do subskrypcji, żebyście wiedzieli, w jaki sposób łatwo i prosto wybudować taki domek, bo my jesteśmy tutaj dzisiaj chyba czwarty dzień. Bo ostatnio przyjechaliśmy przez korki na dwunastą i można powiedzieć, że tamten dzień zaliczyliśmy jako roboczy, natomiast dzisiaj jesteśmy do godziny, do godziny dwunasta dwadzieścia osiem, czyli można powiedzieć czwarty dzień roboczy. Da się w dwie osoby zrobić wszystko. Dlatego zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania i widzimy się stamtąd, ponieważ idziemy tam zaczynać elewację domu, który ostatnio kończyliśmy. Więc to zobaczycie w kolejnym odcinku. Tamto w kolejnym odcinku. Cześć.